Żeby coś wygrzewała. Mam 60 zł. Mam 60 zł. To będzie pani, piękna książka. Simona Kossak i 60 zł, pan 70 już. A widzi pani? A ten pan nie odda za 60. 70, 70 już mam, a pani? Śmiało. I tak pan jest mocno zdecydowany. <laughs> 70 zł mam, 70 zł mam, 70 zł po raz pierwszy. Ale co to znaczy 70 zł? Kupimy karmę, będziemy nakarmiać psy, które są gdzieś u ludzi w domach, gdzie ludzie przetrzymują chore psy. To dla nich to kupimy karmę. 70 zł mam, 70 zł po raz pierwszy. 70 zł czekam na rękę w górze, będzie to oznaką, że jest 80. No pani tnie z grubej rury. O, widzi pan jak mężczyzna ucieka? 100 zł mam, proszę państwa, 100 zł mam. 100 zł, 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi. No bo sprzedam, a są tylko 3 takie egzemplarze. Tylko 3 egzemplarze. 110. 110 i już. I mam 110 zł. 110 po raz pierwszy, 110 po raz drugi, 100... <laughs> A pewnie, wziął i oddał. Ja mówię, to poniżej ceny, więc ja poinformuję kiedy. 110 zł po raz drugi, bo sprzedam. Na dobry początek. Niam, niam dla pieska 110 zł po raz trzeci sprzedany jest pan właścicielem. Nie powiem, ile pan zarobił, ale zarobił pan.
Proszę Państwa, dotarły do nas współorganizatorki aukcji naszej i naszej całej dzisiejszej imprezy poświęconej psom, czyli dziewczyny z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami z Białostockiego Oddziału Stowarzyszenia. One mają tutaj, zaprezentują nam pieski do adopcji. One się bardzo boją, zauważyłam głosu. Rysiu, jak za głośno krzyczysz, to piesek się bardzo boi, ten czarny. To są pieski, które można tam przy budzie obejrzeć.
Tak, ja się... Dużo ciszej mówicie.
Można porozmawiać z dziewczynami z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Takich psów mamy dużo, tam również przy budzie są zdjęcia. Są zdjęcia, proszę popatrzeć. Śliczne, naprawdę odwdzięczą się każdemu. Jakby ktoś podjął, ale naprawdę taką autentyczną decyzję.